Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych ma już sto trzydzieści pięć lat. Z tej okazji w Zespole Szkół Muzycznych odbyły się uroczystości jubileuszowe, na które przybyła między innymi premier Ewa Kopacz, która podkreślała, jak ważnym elementem dla kraju są lasy państwowe. To miejsce pracy, a także jeden z największych producentów w Polsce. Premier Kopacz zadeklarowała, że lasy państwowe nie zostaną sprywatyzowane.
Wychowywałam się na radomskich Glinicach. Ci, którzy są z Radomia, bardzo dokładnie wiedzą, co znaczy dla radomiaka jego honor. Ja dzisiaj daję wam najświętsze słowo honoru. Dopóki Platforma będzie miała cokolwiek do powiedzenia, rządząc w tym kraju, nigdy lasy państwowe nie zostaną sprywatyzowane.
Prezydent Radomia Radosław Witkowski podziękował w imieniu mieszkańców leśnikom za trud, jaki na co dzień wkładają w swoją pracę.
Przez sto trzydzieści pięć lat Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych wpisała się na stałe w krajobraz miasta Radomia. Ten krajobraz gospodarczy, ale przede wszystkim społeczny. Dziś, dziś ciężko sobie wyobrazić nasze miasto bez waszej instytucji.
Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych obejmuje dwadzieścia trzy nadleśnictwa w regionie radomskim i świętokrzyskim. Radomska jednostka jest najstarszą z siedemnastu regionalnych dyrekcji wchodzących w skład Państwowego Gospodarstwa Leśnego Lasy Państwowe. Jej początki sięgają roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego.
Ta trwałość organizacji leśnej to symbol dobrze zorganizowanej pracy leśników i umiejętności zarządzania tym dobrem, które jest chyba najistotniejsze, bo dobrem przyrodniczym, które na przyszłe, dla przyszłych pokoleń pozostawiamy.